Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym FIFA Ultimate Team Opening Pack. Dzisiaj otworzymy około 20 paczek. Tak. Trochę zebrałem kasy, otworzyłem te paczki po 15k. Trafił mi się Hummel Inform, trafił mi się Rodriguez Zielony oraz jeszcze jakiś, nie pamiętam już kto. Zobaczmy, po ile Baez chodzi. Tanio. No to niestety. <clears throat> Klose. Dobra, pierwsza paczka za nami. Kolejna. Co dzisiaj sklep bardzo wolno chodzi. Evans. No nie, to nie to co chcemy. Chcemy coś fajniejszego. Czyli resztę Quixel. O, lada dzień jeszcze coś nagram z Watch Dogsa, może wreszcie. Tak, trochę zaniedbałem tę serię. Albo z Minecrafta któregoś. I co mamy, co mamy, co mamy? I Bora. No niestety, tu też nic fajnego. Wszystko co możemy do klubu, reszta z Quixel. No jak widzicie, na razie paczki nam dobrze, nic nie idzie. Na razie sami słabi. Nic fajnego. Ale zobaczmy. Gourków. Sprawdźmy. Warty coś nic. Do klubu. <clears throat> Niestety dzisiaj <clears throat> naprawdę coś ten sklep bardzo wolno chodzi.
Długo trzeba czekać. Ale... Lucas Piazon. Jak chyba już wystawiałem. Chyba się sprzedał. Tylko srebrne są. A złote? Czekajcie, zaraz sprawdzimy. Po ile chodzi złoty. Dobra, Lucas Piazon 77, ok. Tak, sprzedaj. Zobaczmy sobie na rynku transferowym. Ogólne 73, a ja mam 77. Po ile on chodzi? O, nie. Myślałem, że coś fajnego będzie, a tu po 1000 nawet. To nie to samo. Dobra, sklep. I kolejna paczuszka. Co tym razem dostaniemy? Tym razem dostajemy... Mandzukic. Mandzukic, po ile on chodzi? Mandzukic. No pokażesz mi, czy nie? Tanio. Dobra, zostawiamy go sobie. Wrzucimy może go sobie do jakiegoś ze składów. <clears throat> Dobra, kolejna paczuszka. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Diego Lopez. Wart coś? Mi się zdaje, że tak, ale... Zobaczmy. Nie. Czyli jednak jak na razie wszystko jest tanie. Tego mogliśmy jeszcze sprawić. A dobra. Trochę tam się lista transferowa przerzedziła. Dzisiaj chyba poszło z 5 kart, czy 6 się sprzedało nawet. Dodatkowo jeszcze. I co teraz mamy? Co mamy? I aktualnie nic. Donovan. Niestety szczęścia nie mamy.
No nic, próbujemy dalej. Czy coś teraz będzie? Cerci. O, nawet dwóch z samego kraju. Coś warty? 81 prawy pomocnik. Nic. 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 Niemożliwe. A drugi? Środkowy obrońca. No, 82 obrony ma, to nawet dużo. Rybnik ma słaby. Też słabo. Aj, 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 aj. Dobra. Co teraz mamy? Kolejna paczuszka. Cardazo. Coś za niego dostaniemy, czy nie? Nie. Niestety też nic. O, co z tym sklepem? Dobra, wszystko do klubu. Jeszcze przed nami wiele paczek do otworzenia. Co tym razem? Módlcie się, oby tam był Messi. Nie. Diego Martinez, którego już mamy. Tak? Tak, Diego Martinez. Mamy go już. Fajnie by było, jakby tak trafić Messiego lub Neymara. Ale w tych paczkach to jest naprawdę... To jest jak lotek. Johnson! Którego oczywiście mamy. Luis Garcia. Kiepsko, kiepsko. Zobaczmy dalej.
Ogólnie otwierałem się już w ogóle tych paczek i naprawdę ten... Tak wolno. Coś tu teraz tak już ciężko trafić, jak już mamy tyle tych kart. Tak dużo powtórek się trafia. Już chyba drugi raz ten Rempel się dzisiaj trafi. Z tego co widzę, jeszcze mamy do otworzenia paczek za co najmniej 60 tysięcy. Armero. Coś jesteś wart, czy nic? Jesteś coś wart? Powiedz mi. Tempa masz ładnego. No jeśli tyle jesteś wart, to ładnie, nie? No ale tutaj za 4,5, 3 godziny. Armero, zobaczmy go. Jeśli tak, to już mamy dużo paczek zwróconych. Na razie wysyłamy go do klubu. No, jeden duplikat tylko, to naprawdę mało. Dobra, sprawdźmy. Armero. Armero. To byłeś ty. I pokaż nam ile jesteś wart. Naprawdę jest ciebie tak mało? Czy to tylko błąd FIFA kolejny? Ostatnio... I... No niestety, jak widzicie, różnie. Tu za 140, a nie, nawet się nie opłaca go wystawiać. Dobra, kolejne paczuszki. Otworzymy paczki, aż będziemy mieli równo 3 miliony 300, więc jeszcze ponad 10, 12 paczek nas czeka. Jose, coś jesteś wart, powiedz mi, czy jesteś coś wart. Znowu kilka. Tak sobie, tak sobie. Oczywiście wystawiamy. Ale taki Messi, taki Neymar. To już by było coś. Choćby jakiś, chociaż no, zwykły inform. Coś lub coś w tym stylu. To już by dużo pomogło.
Benteke. Naprawdę. Bentek. Ile on teraz jest wart? W ogóle już chyba mi się drugi raz od wczoraj trafił. 1000. No to sobie na nim coś tam zarobimy. Wystawimy go na 500 na Quicksellu. Nie, ile on jest wart? 648, tak. To wystawmy sobie go za 1000 na Quicksellu i... Nie, nie chciałem porównać ceny, kurde. I go wystawmy. 1000 na Quicksellu. Znaczy nie na Quicksellu, ale na Sellu ogólnie, dobra. Wszyscy do klubu. I na Quicksella. I co mamy, co mamy? Cardazo. Wszystko znowu to samo. Kolejna paczka. Jeszcze mam 9 paczek. Musiałem zrobić małe cięcie. Niestety tamta paczka, niestety i tak nic nie było. A nie zdążyłem wam pokazać. Znowu nic. Znowu nic. Czemu tak słabo? Czemu? FIFA mnie nie lubi. Nie. Nie lubi mnie. Kompletnie mnie nie lubi. Di Maria. Dobra, co my tu mamy? Z Niemiec jakiegoś. Zobaczmy sobie, po ile chodzi Hut, czy jakoś tak. Oczywiście prawie, że za darmo. Di Maria. Jest coś wart? Ładnie. Czy jest szansa, tak? Jest szansa, że na nie zarobimy. 40. No, to możemy go wystawić za te... Tak, tutaj wystawmy go za 28. No, trochę się rozpędziłem.
Dobra, tak go wystawmy. Wyślij. Na jedną godzinkę powinien szybko zejść. Reszta do klubu. I sprzedaj. No to jeszcze trochę paczek mamy do otworzenia. Co tam mamy, co tam mamy? Paralta. Ale pusto prawie. Kiepsko, kiepsko. Dobra, jeszcze mamy z jakieś 5-6 paczek. 5, no, z 5 powinno być. O Jezu. A, nic nowego. Tylko kolejne powtórki. Czemu tak słabo się dzisiaj losują paczki? I na koniec będzie coś fajnego chociaż? Danilo, którego już mamy. Więc znowu nic. Znowu nic. Nic. Nic nie będzie. Mówiłem. Ale strzelec. Jesteś coś wart, powiedz mi. No widzę, że jesteś coś wart, więc dobra, wystawimy cię za te 10 tysięcy na licytacji. Zwróć nam chociaż za paczkę. 10 tysięcy wyślij. Może ktoś kupi. A my w tym czasie jeszcze zostały nam co najmniej 3 paczki. Może nawet starczy na 4, tak żeby...
Co tam się dzieje na tym Originie? Magik coś tam próbuje. Tak, i dzisiaj będzie również live. Nie wiem, za około 7, po 7, około 18. Coś koło tego. Z Resonant Rise'a albo Sagrariana, zobaczymy, co wybierzecie. No to mamy jeszcze na jedną paczuszkę. Chyba że tu nam się jakaś dodatkowa kasa trafi w środku. Słabo. Słabiutko. Perez. Ostatnia paczuszka. Może hajs się trafi w niej. Też nam się nic nie trafiło dzisiaj. No. Nic. Jednym słowem kupa. Kupa. Kupa gunwa. Dobra, to już ostatnia paczka. Też nic. Jak pozostałe paczki, pusto. Pewnie jak wyłączę nagrywanie, otworzę sobie jeszcze kilka i oczywiście co będzie? Inform lub coś takiego. No ale dobra, dzięki, że oglądaliście. Wiem, zanudziłem was tym pewnie na śmierć, bo i tak tu nic fajnego nie było. No ale przynajmniej EA się trochę wzbogaciła. Więc do zobaczenia w kolejnym FIFA Opening Packu lub już w innym odcinku z innej gry oraz także na live'ach. Cześć!